Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem przyszła pora na prezentację kampera. I to nie byle jakiego, o ten akurat egzemplarz pytaliście mnie już wcześniej, tak więc proszę bardzo, oto dom na kołach, który można nabyć za równowartość wkładu własnego na mieszkanie, albo nawet i mniej. O dokładnych cenach będzie już za moment, ale przejdźmy po kolei do tego, z czym mamy tutaj do czynienia. Jest to Peugeot J5, czyli bliźniak Fiata Ducato, który w wersji dostawczej był produkowany w latach od 1981 do 1993 roku. I na samym początku pora na najważniejszą informację. Tak, tym samochodem, tym kamperem możecie podróżować z prawem jazdy kategorii B. Prezentowane auto zostało wyprodukowane w 1990 roku i zastosowano tutaj zabudowę o nazwie Burstner A550. Z angielskiego burst oznacza wybuch, rozerwanie, ale również wykonywanie wielu czynności w bardzo szybkim tempie. I myślę, że jest to dobra nazwa dla kampera. Możecie dosłownie z dnia na dzień podejmować decyzję o miejscu, w którym będziecie mieszkali. Możecie zwiedzić w ten sposób całą Europę, a nawet i świat. Kolejna bardzo ważna informacja jest taka, że prezentowany kamper jest w pełni sprawny, jest gotowy do jazdy i gotowy do zamieszkania. Przyjechał on do nas na kołach ze Szwecji i tutaj jest sprzedawany. 2 lata temu przeszedł duży serwis, czyli wymieniono rozrząd, oleje, filtry, elementy w układzie zawieszenia oraz elementy w układzie hamulcowym. Do tego kamper ten porusza się na bardzo świeżych oponach, a jako ciekawostkę powiem Wam, że koło zapasowe trafiło tutaj pod maskę. Jeśli chodzi o jednostkę napędową, jest to oczywiście dieselek o pojemności 2,5 litra, który generuje 74 konie. Tak jest, turbiny tutaj nie ma, maksymalny moment obrotowy wynosi 162 Nm. Zanim zamknę maskę, chciałbym zwrócić Waszą uwagę na urządzenie, które zostało wykorzystane do jej podtrzymywania. Patrzcie na to. Wystarczy ją podnieść, cyk, nic nie musimy dotykać, nie szukamy żadnego patyka, a w dodatku jest to małe, lekkie, a nie tak rozbudowane jak w starych Mercedesach. A tak jeszcze przy okazji numerek VIN, zawsze warto sprawdzać ten numer przed zakupem jakiegokolwiek samochodu. Gdzie możecie to zrobić? Link do strony, na której ja sprawdzam te numery, zamieściłem w opisie pod filmem. Po prześwietleniu tego Peugeota żadnych złych informacji nie znalazłem. Auto, jak widać, przyjechało do nas ze Szwecji, gdzie było zarejestrowane przynajmniej od 2003 roku, nie figuruje jako kradzione i wszystko wygląda w porządku. Oczywiście są na rynku kampery po przejściach i to czasami poważnych, jak na przykład ten Sprinter. Warto więc sprawdzać numery VIN, aby wiedzieć, co kupujecie. No dobrze, to zajrzyjmy teraz może do wnętrza, rozpoczynając oględziny od kabiny, od miejsca dla kierowcy i pasażera. Pierwsze wrażenie jest pozytywne, takie klasyczne, nostalgiczne.
Patrzcie, mamy tutaj dywanik na podłodze. Fotel kierowcy wygląda dosyć dobrze. Co prawda pojawiło się tu kiedyś jakieś uszkodzenie, ale to zostało zreperowane. Wnętrza fotela nie widać. Boczek natomiast oparcia wygląda już znacznie lepiej. Tutaj nigdy nie było żadnego uszczerbku. Wzorek klasyczny, może się podobać, tak jak i cała reszta wnętrza wykończona na brązowo. A jak jesteśmy już w okolicy zegarów, spójrzmy, jaki tu jest przebieg. 180 tysięcy kilometrów. O ile dźwigni hamulca ręcznego po lewej stronie mogłem się spodziewać, to jednak stacyjka umieszczona w stylu Porsche już mnie zaskoczyła. Na drzwiach umieszczono schowek, wielki uchwyt, korbę do opuszczania i podnoszenia szyb, ale co ważne, przednia część szyby jest uchylna. Zasiadłem już sobie za kierownicą i pierwsza rzecz, która rzuciła mi się w oczy, to ten mały, subtelny kijek manualnej skrzyni biegów. A nie, ten kijek znajduje się tutaj, jest znacznie większy. Widoczność do przodu, na bok jest dobra, lusterka są duże, ale pamiętajcie, nie ma tutaj czujników parkowania, nie ma kamery cofania. Jedyne co, czym możemy się poratować, to ta naklejka na tylnej szybie. Już za moment przejdziemy do tego, co najważniejsze, czyli do części mieszkalnej, ale póki jeszcze jestem z przodu, dokonajmy testu schowka. Sprawdźmy, jak się otwiera w tym samochodzie. Wiecie co? Leci, podskakuje, ale przynajmniej nie tłucze, gdyż ta klapka jest bardzo leciutka. W wielu nowych kamperach fotele z przodu są obracane. Możemy je odwrócić w kierunku części mieszkalnej. Tutaj jednak tak nie ma. One zamontowane są na stałe. Część mieszkalna natomiast stanowi osobną całość. Już tam przechodzimy, już otwieram te drzwi, ale jeszcze pytanie. Co znajduje się tutaj? Sezamie, otwórz się. Mamy tutaj dwie butle z gazem. Otwierając skrytkę z tyłu otrzymujemy dostęp do ścieków. Pod tą klapką znajduje się przyłącze do wody, natomiast pod tą przyłącze do prądu. No dobra, otwórzmy więc już główne drzwi, tym oto skoblem. I co ciekawe, te drzwi dzielone są na dwoje. Możemy otworzyć na przykład tylko ich górną część. No ale dobra, otwieramy całość i zaglądamy do środka. Jak to wygląda? Pierwsze, co nas wita, to stolik i kanapa po obu stronach. Całe szczęście, ten stolik możemy podnieść, zdemontować, zamontować go troszeczkę niżej i tutaj będziemy mieli na płasko kolejne miejsce do spania. Tak jest, kolejne, gdyż to pierwsze, najważniejsze znajduje się tuż nad głową kierowcy i pasażera. No dobrze, to ja może tam wejdę i sprawdzę, czy ja się tu w ogóle zmieszczę? Ależ oczywiście, i to jest bardzo ważne, gdyż mam 1,90 m wzrostu i sobie wygodnie leżę. Gorzej by było mieć jakiś koszmar i tak nagle wstać i przywalić w ten sufit. Jak możecie zauważyć, z boku jest okno, tutaj mamy oczywiście roletę, to sobie można wszystko zasłonić. I tak sobie leżę, patrzę w sufit i zauważyłem, że tutaj już coś było łatane. Słyszałem, że warto popukać i upewnić się, że jest tutaj sucho. Za głową mam kolejne okno, które mogę sobie uchylić, aby nie wpadały mi komary. Mogę użyć moskitiery. Ewentualnie, jeżeli chcę zrobić całkowitą ciemność, mogę zasunąć żaluzję. Miejsca na tej leżance jest dla dwojga, tak więc bardzo pozytywnie. Zejdźmy może na ziemię i sprawdźmy, co jeszcze do zaoferowania ma ten kamper. Po prawej stronie znajduje się szafka z blatem, który raczej nie jest podnoszony. Zamontowano tutaj głośniki. Troszeczkę wyżej mamy szafkę dwudrzwiową. Po lewej stronie natomiast mamy szafki, które wydają dosyć ciekawe odgłosy. Trzeba by było sobie to lekko, podejrzewam, nasmarować, no ale bardzo ważne jest to, że te szafki na pokładzie występują. Od wejścia po lewo znajduje się natomiast kuchnia, łazienka oraz szafa. Rozpoczynając od kuchni, mamy tutaj trzy palniki gazowe. Poniżej znajduje się lodówka o dosyć rozsądnych rozmiarach. Tutaj mamy zlew, w tym miejscu szufladę, tutaj mamy szafkę na większe przedmioty. W tym miejscu mamy kolejne szafki, proszę bardzo. A tutaj mamy panel obsługujący elektrykę tego samochodu. Idąc dalej, pora na prezentację łazienki. I co ważne, całe to pomieszczenie służy jako kabina prysznicowa. Spójrzcie, tutaj mamy odpływ, a w tym miejscu z kranu możemy robić takiego długiego węża. Mamy tutaj oczywiście również szafkę w tym miejscu oraz tutaj. Są tutaj dwa duże lustra. A idąc dalej w lewo mamy dostęp do mniejszej szafki z półkami oraz do większej szafy. W tym miejscu znajduje się taki ciekawy pałąk, który możemy wykorzystać do bardzo ważnej rzeczy. Montujemy go na zewnątrz w tym miejscu i kręcimy. Po 2 minutach kręcenia wygląda to w ten sposób. No piękna sprawa, dosłownie piknikowy nastrój. Skoro wyszedłem już na zewnątrz, przejdźmy do tylnej części tego kampera, gdzie jak możecie zauważyć zainstalowano stelaż na dwa rowery. Troszeczkę wyżej znajduje się oznaczenie tej wersji, czyli Burstner, czyli to jest z niemieckiego. Chociaż burst znaczy szczotkować, jakkolwiek to się ma do tego pojazdu. No dobrze, to teraz może przejdźmy do negatywnych aspektów, które udało mi się zauważyć. Prawa tylna lampa jest zbita, lewa przednia wydaje mi się, że nie siedzi tak jak powinna. Tutaj można włożyć wręcz palec. Uszkodzony jest uchwyt środkowej szafki, ale mimo wszystko da się ją otworzyć. Troszeczkę gorzej jest z szafką po prawej stronie od lodówki. Przed chwilą jakoś udało mi się to otworzyć, ale teraz coś nie mogę. I na koniec z drzwi pasażera odpadła korba do opuszczania szyb. Tak więc jak widzicie, są to raczej błahostki, które można by było naprawić w parę chwil. To teraz pytanie, ile to wszystko kosztuje? Prezentowany egzemplarz jest wyceniony na 28 900 zł. Za tą kwotę możecie stać się właścicielami kampera, który przewiezie Was po całej Europie, a może nawet i świecie, a może i zmieni Wasze życie i wyprowadzicie się z czterech betonowych ścian.